Marek Wałuszko, witam serdecznie. To jest program Wszystkie Strony Miasta, który nadajemy na naszym portalu gdańsk.pl. Przedstawiam moich dzisiejszych gości. Pani Izabela Juszko, ekspertka do spraw adaptacji do zmian klimatu, i Ryszard Gajewski, prezes zarządu Gdańskich Wód. Witam serdecznie.
Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry.
Rozmawiać będziemy od razu, to trzeba mocno, twardo zaznaczyć, o polityce klimatycznej, o zmianach klimatu, o tym, jak walczymy z tym, co się obecnie dzieje na świecie i co my jako gdańszczanie, jako samorząd gdański możemy zrobić w tej kwestii. Państwo, można by powiedzieć, prosto do naszego studia przyjechali z Madrytu, gdzie odbywał się kolejny COP. Jakie wrażenia?
Bardzo intensywne 2 tygodnie rozmów na forum ONZ. Był to 25. COP. Działo się bardzo dużo takich wydarzeń pobocznych, bo oprócz negocjacji, na które przyjeżdżają głowy państw, głowy rządów, ministrowie, przyjeżdżają również aktywiści, którzy biorą udział w równolegle odbywających się spotkaniach tematycznych.
No, trzeba wyjaśnić też może dla osób, które nie wiedzą, co się dzieje na szczycie klimatycznym, że tam nikt nie rozmawia na ten temat, czy zmiany klimatu mają miejsce, czy nie mają i czy człowiek ma wpływ, czy nie ma, bo to jest już przesądzone i te negocjacje bazują na wiedzy naukowej, która mówi o tym, że mamy do czynienia ze zmianami klimatu, one postępują i że człowiek ma na nie wpływ. W związku z tym tam kraje, rządy, przedstawiciele poszczególnych grup państw właśnie ustalają, jak przeciwdziałać, jak chronić klimat, jak redukować emisje na świecie, żeby właśnie tym zmianom przeciwdziałać.
My tam nie występujemy jako kraj, my jesteśmy częścią wspólnoty europejskiej.
Tak, to prawda. Polska nigdy na forum ONZ podczas negocjacji klimatycznych nie ma prawa mówić i reprezentować swój pogląd jako Polska. Musimy mówić jako koalicja Unii Europejskiej. Codziennie rano odbywają się spotkania koordynacyjne tej grupy, podczas których ustanawiane są stanowiska.
Czy to był jakiś przełomowy szczyt? Czy tam doszło do jakichś ważnych ustaleń?
W prasie różnie na ten temat piszą. Zazwyczaj jak się kończą szczyty, to dziennikarze piszą, że te najważniejsze rzeczy tak naprawdę zapadną na kolejnym szczycie. Trzeba poczekać do następnego szczytu, tym razem w Glasgow. Czy też tam na tym szczycie no, doszło jednak do jakichś ważnych ustaleń?
To był COP techniczny. Takie spotkania można podzielić na takie bardzo strategiczne i techniczne. Ten miał za zadanie dokończyć pewne rzeczy, które nie udało się wdrożyć, zakończyć podczas COP-u w Katowicach, który miał miejsce rok temu. Więc tematyka dotycząca globalnego handlu emisjami, która jest w artykule 6 Porozumienia Paryskiego, była niezwykle istotna do ustalenia podczas COP-u madryckiego. Niestety nie udało się osiągnąć konsensusu.
Rzeczywiście widać tam duże różnice zdanie, jeśli chodzi o różne kraje, różne części świata, o różne, no powiedzmy, kręgi cywilizacyjne, które są no, w różnym stopniu też rozwinięte. Widać to?
Tak, tak. Tutaj przy stole negocjacyjnym można powiedzieć, że siedzą dwie grupy. Kraje rozwinięte, czyli te poprzez proces przemysłowy były w stanie zatruć, zanieczyścić powietrze i te kraje dużo biedniejsze, kraje rozwijające się, które są jakby najbardziej poszkodowane jakby w globalnym argumencie dotyczącym zmian klimatu. I te negocjacje odbywają się pomiędzy tymi dwiema grupami.
One są z pewnością dosyć trudne, ale no chyba to jest rzecz, która jest niezbędna i tak naprawdę no, musimy to zrobić, czyli musimy powstrzymać te zmiany i musimy zrobić co w naszej mocy, żeby osiągnąć ten stan neutralnej emisji, jak to się mówi.
No musimy, tym bardziej, że my tutaj szczególnie w Gdańsku też dostrzegamy te zmiany klimatu na własnej skórze, tak? Ponieważ my jako Gdańskie Wody prowadzimy, na przykład prowadząc taki regionalny system monitoringu meteorologicznego i hydrologicznego, obserwujemy, jak narastają intensywne zjawiska pogodowe, jak właśnie mamy coraz więcej intensywnych opadów. Tak? Zmienia się charakter opadów, one są coraz bardziej intensywne, gwałtowne.
Gwałtowne nagle przechody.
Jest to wynik zmian klimatu i to jest to, czym spółka, którą reprezentuję, się zajmuje, właśnie tym, żeby no, wprowadzać retencję i przeciwdziałać, jakby no, likwidować skutki tych zmian klimatu. Tak? A tutaj na poziomie właśnie takim globalnym chodzi o to, żeby te zmiany powstrzymywać.
No właśnie spróbujmy zejść teraz z tego poziomu globalnego na ten poziom lokalny. Czy takie wspólnoty, no mniejsze, nie Unia Europejska, a Gdańsk, są w stanie tutaj coś zaproponować?
Myślę, że jak najbardziej. Rola miast, rola samorządów została bardzo podkreślona podczas tego COP-u. Może warto też wspomnieć, że samorządowcy z różnych stron świata zjednoczyli się w taką grupę koalicyjną i próbują jakby wpłynąć na sposób negocjowania pewnych elementów wynikających z takich kopów.
Czyli rozumiem, że samorządy są taką pewną siłą napędową. No mogliśmy to obserwować podczas Smart Metropolia, kiedy również no, powstawały pewne porozumienia.
Tak, no tutaj trzeba powiedzieć, że właśnie miesiąc przed szczytem klimatycznym odbył się Kongres Smart Metropolia, na którym Gdańsk zaprosił inne miasta do współpracy, do wymiany doświadczeń w zakresie właśnie adaptacji do zmian klimatu, ponieważ wiemy już, że no nie da się powstrzymać tych zmian klimatu już na tyle, żeby one nas nie dotykały. One będą nas dotykać, musimy się do nich adaptować. Takim właśnie najbardziej wrażliwym obszarem to jest gospodarka wodna na zmiany klimatu, bo z jednej strony mamy intensywne zjawiska pogodowe, a z drugiej strony mamy suszę, czyli też niedobór wody w niektórych okresach. I tu właśnie na miesiąc temu rozmawialiśmy z innymi miastami, wymienialiśmy swoje doświadczenia. No i też została podpisana deklaracja miast dotycząca polskich, dotycząca współpracy właśnie w zakresie adaptacji do zmian klimatu i przeciwdziałania zmianom klimatu.
Czy Unia Europejska widzi w samorządach takiego ważnego partnera i czy tutaj no, jest jakiś rodzaj takiego poważnego wsparcia finansowego dla różnego rodzaju projektów, które samorządy chciałyby realizować w związku z tą polityką klimatyczną?
Samorządy są najbliżej ludzi, najbliżej swoich miast, więc wiedzą tak naprawdę, znają problemy. Obecnie mamy w Polsce w 44 miastach miejskie plany adaptacji, z których wynikają pewne działania adaptacyjne, które powinny być wkrótce przetłumaczone na projekty. Takie projekty, które można finansować, między innymi ze środków unijnych. To, czego jeszcze brak w Polsce, może ze względu na to, że jest to nowy proces, to możliwości instytucyjne, szczególnie w mniejszych miastach, w gminach. Brak jest kadry, która jest w stanie złożyć takie wnioski o fundusze unijne, więc jest niesamowita potrzeba współpracy regionalnej, o której zresztą mówiliśmy podczas kongresu Smart Metropolia i też myślę, że koalicja polskich miast i gmin, która podpisała deklarację współpracy klimatycznej dla ochrony klimatu, będzie takim nowym forum, dzięki któremu miasta i samorządowcy w dialogu z rządem centralnym europejskim będą mogły realizować lepszą politykę klimatyczną.
No ale jeszcze tutaj trzeba też dodać, że właśnie ostatnie dni to Komisja Europejska ogłosiła nową strategię która nazywa się European Green Deal, czyli Europejski Zielony Ład.
Zielony Ład.
I to jest strategia właśnie taka proklimatyczna. Za tą strategią, czyli Unia sobie wyznaczyła cel, żeby w 2050 roku cały kontynent był kontynentem neutralnym klimatycznie i będzie to w tym momencie pierwszy kontynent neutralny klimatycznie. Za tym idzie przebudowa gospodarki i za tym idą też duże pieniądze właśnie na te cele.
To jest te 100 miliardów, o których ostatnio tak głośno w mediach przy okazji no, pewnych negocjacji, nazwijmy to tak delikatnie, które prowadził premier Morawiecki w ostatnim czasie.
Tak, to jest te 100 miliardów na tak zwany Fundusz Sprawiedliwej Transformacji, ale myślę, że tych pieniędzy będzie więcej. Mówi się, że cały w ogóle nowy budżet unijny, który też jest w tej chwili dyskutowany, że przynajmniej 1/4 tego budżetu to będą cele klimatyczne, właśnie cele dotyczące i redukcji emisji, i adaptacji. I część tych pieniędzy, jakby wracając do pana pytania, część tych pieniędzy będzie trafiało do miast, bo miasta rzeczywiście są na pierwszej linii frontu ze zmianami klimatu.
To jest 60 lat. Dużo to jest, czy mało?
Zdecydowanie mało. Mało. Dlatego, że trzeba zacząć już wczoraj.
Czyli działać trzeba szybko.
Trzeba też zmienić myślenie, dlatego że polityka klimatyczna to inwestycja w bezpieczne, zdrowsze i lepsze jutro. I dopóty, dopóki politycy nie rozłożą tej polityki klimatycznej na te trzy części, to będzie nam bardzo trudno zabezpieczyć lepsze, zdrowsze jutro dla naszych dzieci. Zmiany klimatyczne dotykają już dziś nas, dorosłych, natomiast to, co przed nami, to będzie bezpośrednio dotyczyło naszych dzieci.
Czy to pokolenie młodsze, nie mówię już o pokoleniu starszym, bo to różnie bywa. Chociaż może też nie stygmatyzujmy osób dorosłych, bo każdy jakoś tam za siebie odpowiada. Ale czy obserwujecie Państwo jako osoby no, z branży klimatycznej, że się tak wyrażę, czy obserwujecie Państwo no, jakieś zmiany świadomości w naszym społeczeństwie? Czy coś, co kiedyś no, było czymś normalnym, wydawało się, że no nie wiem, można wrzucić plastikowe opakowanie do pieca, że jak idzie jakiś dziwny, szkodliwy dym od sąsiada, to przymykamy na to oko, że jak sprowadzamy mnóstwo węgla, którym czy kopiemy ten węgiel w naszych kopalniach, to będzie można tak zawsze i to nie przynosi żadnych Negatywnych skutków. Czy to się już zmienia, tego rodzaju myślenie? Czy jeszcze mamy jakąś lekcję do odrobienia?
Zmienia się, zmienia zdecydowanie i szczególnie właśnie młodzi ludzie się tym interesują i to obserwujemy. Obserwujemy to zarówno podczas młodzieżowych strajków klimatycznych, które się dzieją też w polskich miastach, ale też no, ja uczestniczę w wielu różnych spotkaniach na temat i klimatu, i na przykład tematu mikroplastików i tam na te spotkania przychodzą przede wszystkim młodzi ludzie. I tyle się mówiło kiedyś, że młodzi ludzie właśnie są bierni, nie interesują się jakimiś tematami. To jest właśnie ich temat, to jest właśnie ich temat, temat, który dotyczy ich przyszłości. Oni się o tą przyszłość martwią i wywierają, myślę, pewną presję i oczekiwanie w stosunku do nas, tak, żebyśmy też się w to włączyli.
Ale też pewnie do polityków, którzy no, siłą rzeczy będą musieli w swoich programach politycznych uwzględniać tego rodzaju postulaty.
Panie redaktorze, myślę, że następne wybory to będą wybory, na które pójdą właśnie wszyscy ci, którzy jeszcze dziś nie mają 18 lat, a protestują na ulicy. I myślę, że to w nich jest siła i że to oni będą jakby w jakiś taki sposób kształtować polską politykę klimatyczną poprzez głosowanie.
Pojawiają się głosy, to nie są głosy odosobnione, bo one w wielu mediach się pojawiają, które mówią o tym, że no jakby rezygnacja z polskiego węgla jest bardzo niebezpieczna dla nas ekonomicznie. Jakbyśmy tutaj mogli na tego rodzaju zarzut odpowiedzieć?
Każdy kraj, który jest gospodarką węglozależną, Polska jest jednym z takich krajów, zwykle zasłania się tematyką gospodarczą węgla. Jest to takie kurczowe trzymanie się pewnego stereotypu. I dopóki nie zostanie przełamana świadomość, że poza węglem są alternatywy, to będziemy brnąć zawsze w taką Polskę brudną od węgla, okopconą, trochę taką postarzałą, zacofaną. Natomiast jeśli pomyślimy o innowacyjnych i alternatywnych źródłach, to myślę, że świat stoi otworem.
Znaczy ja myślę tak, jeżeli spojrzymy z punktu widzenia takiego właśnie przyszłości i rozwoju gospodarczego, no to tak naprawdę nie można myśleć o węglu również z punktu widzenia ekonomicznego. Dzisiaj już duża część firm ubezpieczeniowych czy banków nie chce finansować projektów węglowych. W związku z tym, bo wie, że te projekty na przykład one mogą nie przeżyć swojego czasu, w którym się te projekty zwrócą. W związku z tym Tak naprawdę tylko odnawialne źródła energii, które już dzisiaj tak naprawdę, jeżeli byśmy nie wspierali węgla, one są konkurencyjne cenowo, energia z tych źródeł jest konkurencyjna cenowo w stosunku do węgla, to one tak naprawdę mają przyszłość i to jest szansa, tak? Trzeba patrzeć na to nie jako na problem, tylko też na szansę, tak? Ponieważ inwestowanie w tego rodzaju źródła, energia rozproszona, tak? To jest szansa również dla polskiego przemysłu, dla rozwoju polskiego przemysłu, jeżeli my będziemy częścią Unii Europejskiej i będziemy na przykład u siebie też produkować tego rodzaju produkty, tego rodzaju technologie, to kiedyś możemy być również eksporterem tego rodzaju technologii do innych państw. Także to jest tak naprawdę szansa, na którą warto właśnie w ten sposób spojrzeć.
Jesteśmy na początku tej drogi, jesteśmy spóźnieni, tak jak zrozumiałem, no ale też są pewne już rzeczy, którymi możemy się pochwalić. Pan jako człowiek, który w Gdańsku odpowiada za spółkę Gdańskie Wody, czyli ten, która zarządza infrastrukturą naszą melioracyjną, tak najogólniej powiem, no też prowadzicie różnego rodzaju projekty.
Tak, no zresztą też szczególnie muszę powiedzieć, że uczestnicząc w różnych wydarzeniach towarzyszących właśnie tam na szczycie w Madrycie, zorientowałem się, że my jesteśmy naprawdę bardzo zaawansowani w tych tematach adaptacyjnych, bo tam my jako Gdańsk, tak.
My jako Gdańsk.
I tam duża część rozmów takich właśnie, mówi się, że takim sposobem na adaptację są właśnie rozwiązania oparte o naturze, które też będą bardzo wspierane w Unii Europejskiej. I my właśnie tego rodzaju rozwiązania w Gdańsku wprowadzamy. Od wielu lat zbiorniki retencyjne są tego rodzaju rozwiązaniami i mamy największy tego rodzaju system zbiorników retencyjnych w Polsce. W tej chwili też od 2 lat już wdrażamy taką retencję rozproszoną w postaci na przykład ogrodów deszczowych czy mini parków retencyjnych i to jest też jak najbardziej właśnie działanie adaptacyjne. Także tu mamy się czym pochwalić, ale też jakby spoza, trzeba powiedzieć, że spoza dziedziny takiej adaptacyjnej, na przykład gdański system dróg rowerowych, tak, jest świetnym przykładem, którym jakby też podążany w dobrym kierunku właśnie wspierania alternatywnego transportu.
Transportu.
Także jest wiele takich dziedzin, czy na przykład monitoring środowiska, czy ten monitoring meteorologiczno-hydrologiczny też jest świetnym przykładem, jak zarządzać właśnie w sytuacji, jak zarządzać środowiskiem w sytuacji zmian klimatu, czy monitoring wód podziemnych, który prowadzi Gdańska Infrastruktura Wodociągowo-Kanalizacyjna. To są naprawdę świetne przykłady, którymi Gdańsk naprawdę może się pochwalić również w Europie i na świecie.
A inne samorządy w Polsce z Pani doświadczenia też starają się tutaj Pójść, no nie wiem, może nie, <laughs> nie że śladem Gdańska, ale no jakby no w podobnym kierunku zmierzają. Czy pozostałe samorządy, no też mówiła Pani o tym braku kompetencji tutaj albo braku ludzi odpowiednich na tym niższym gminnym szczeblu, a też są duże miasta, są regiony w Polsce bardzo, bardzo duże.
Pozwolę sobie odpowiedzieć <clears throat> w sposób bardzo dyplomatyczny, bo nie chciałabym nazywać po imieniu miast. Teraz jest taka tendencja na świecie, walka o to, kto będzie, kto jest, kto widzi siebie i kto chce być postrzegany jako lider klimatyczny. I kto tę walkę wygra, to po pierwsze stanie się najbardziej atrakcyjnym regionem do zamieszkania dla mieszkańców. Po drugie, myślę, że zyska niesamowicie, jeśli chodzi o inwestycje, tak? I chodzi tutaj o wydźwięk jakby nawet i finansowy, korzyść społeczną, korzyść zdrowotną. Natomiast tak, panie redaktorze, to co wcześniej powiedziałam, brak możliwości instytucyjnych, to jest problem, z którym obecnie mamy do czynienia i właśnie tutaj, tak jak kolega wspomniał, podczas warsztatów na Smart Metropolii staraliśmy się zebrać grupę zainteresowanych miast. Mamy takich 44 w Polsce, po to, żeby one miały możliwość wymienienia się swoją wiedzą bądź też problemami wynikającymi z braku wiedzy na ten temat. I myślę, że takie działania należy kontynuować po to, żeby przyspieszyć i pomóc sobie nawzajem, bo miasta mają swego rodzaju partnerstwa z sąsiednimi miastami, z miastami w regionie, a zmiany klimatyczne nie rozpoznają granic terytorialnych. Więc ma to jak najbardziej sens, żeby współpracować i działać wspólnie dla dobra regionu, kraju, świata.
To jest trochę tak, że wymieniłem obszary, w których Gdańsk może się pochwalić. Na pewno jakby na przykład inne polskie miasta też mają swoje takie przykłady dobrych działań, czy mitygacyjnych, czy adaptacyjnych. I właśnie ta współpraca, którą zainicjował Gdańsk, ma na celu właśnie, żebyśmy się od siebie wzajemnie uczyli, żebyśmy właśnie mogli się, my powiedzieć, ok, my zrobiliśmy to dobrze, ale od was na przykład może coś innego podpatrzymy. I to jest właśnie taki dobry przykład współpracy.
Co najważniejsze na dziś do zrobienia? Niedługo Glasgow, trzeba się do niego przygotować, ale taka rzecz, którą powinniśmy zrobić już dzisiaj na poziomie lokalnym i na poziomie ogólnopolskim.
Myślę, że rola edukacji odgrywa niesamowitą rolę. Edukować, Społeczeństwo w pewnym stopniu jest już bardzo wyedukowane, szczególnie to młode. Może uczyć się od młodszych pokoleń, nawiązać dialog pomiędzypokoleniowy, edukować instytucje odpowiedzialne za polityki miejskie, wspierać się nawzajem, współpracować. No i bardzo dobrze zaplanować kolejny rok, bo w styczniu zaczynają się postanowienia noworoczne i myślę, że dobrym postanowieniem noworocznym będzie wspólnie ze społeczeństwem lokalnym zaplanowanie dobrej polityki klimatycznej.
Znaczy tutaj na pewno jest kilka poziomów, jeżeli chodzi o to, co możemy zrobić, bo każdy może indywidualnie pewne rzeczy robić, na przykład ograniczyć spożycie mięsa, tak, wybierać transport zbiorowy, tak, rezygnować tak, z plastikowych opakowań, więc tutaj na pewno są tego rodzaju elementy.
Rezygnować z plastikowych opakowań.
Na poziomie takim miejskim, no to możemy też tutaj powiedzieć na przykład to, co się dzieje w Gdańsku. Gdańsk prowadzi też na przykład program termomodernizacji budynków, który też ma duży aspekt właśnie redukcji emisji dwutlenku węgla. Wspieramy też likwidację pieców węglowych. One są też jakby ta likwidacja jest dofinansowywana. Wchodzi w tej chwili też jako działanie adaptacyjne od nowego roku wspieranie zakładania ogrodów deszczowych przydomowych, czyli do tego, co było, zakładaliśmy takie ogrody miejskie. W tej chwili będzie można taki ogród deszczowy ze wsparciem miejskim wykonać właśnie w swoim ogródku, tak, jako działanie adaptacyjne. Także tu spektrum możliwych działań jest szerokie.
Korzystajmy z tych możliwości. Przestawmy nasze myślenie, jeśli jeszcze nie przestawiliśmy do końca, to do końca. No i mimo wszystko patrzmy no, w tym roku chyba optymistycznie w przyszłość, bo jeśli są tacy ludzie, którzy wśród nas, którzy myślą o tym, chcą zmian i wiedzą, w którą stronę zmierzać, to cała nadzieja w nich. Dziękuję serdecznie za wizytę w studiu. No i życzmy sobie chyba takiego miłego, sympatycznego, ekologicznego nowego 2020 roku.
Dokładnie.
Dziękuję. To jest bardzo dobre życzenie, panie dyrektorze.
I rozmawiajmy jak najczęściej, nawet z naszymi sąsiadami. Bardzo często zapominamy, że ci, którzy są obok nas, to ci, z którymi powinniśmy rozmawiać, zaszczepiać swoją energią i swoim pozytywnym myśleniem właśnie tych wokół nas, a nie straszyć.
Tak. Dziękuję serdecznie za wizytę w studiu.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.